Witam się z Wami od samego rana, bez makijażu, z wielkim pryszczem na brodzie, ale takie jest życie. Odstawiłam właśnie Natalkę do szkoły, przyszłam do domu i muszę ogarnąć mieszkanie, bo jest bałagan. Wczoraj troszeczkę robiłyśmy nie przemeblowanie, tylko tak układałyśmy ubrania i tak dalej, wyrzucałam niektóre. Muszę zrobić 3 prania, ale czekam właśnie, żeby Natalka wróciła ze szkoły, żeby już wyprać to, co ma dzisiaj na sobie także. Dzisiaj jest piąteczek i Natalka poszła do szkoły w sweterku świątecznym. W moim sweterku świątecznym, bo nie chciała brać swojej bluzy jeszcze raz, więc wzięła mój sweterek. A ja przyszłam do Was z łazienki, ponieważ chciałam Wam pokazać mydełko, które właśnie wystawiłam do mycia z The Body Shop. To jest przepiękny zapach Festive Berry. Tak, to on się właśnie tak nazywa. Jest przepiękny zapach. Ja mam kremik do rąk, który dostanę dopiero na gwiazdkę od Natalki. Kremik do rąk i masełko, ale jest przepiękny zapach, taki właśnie borówkowy, świąteczny, bardzo, bardzo fajny. Tak więc to już jest i chcę właśnie ogarnąć łazienkę, posprzątać tu. Mam kosmetyki wszędzie. Tutaj zobaczcie, co tutaj się dzieje na mojej półeczce, na której normalnie nic nie powinno być, oprócz tych pędzli i lusterka. A tu jest wszystko po prostu na tym. Tak więc ja ogarniam dzisiaj łazienkę, właśnie wstawię pranie, chyba zacznę od czarnych, tak mi się wydaje, muszę 3 prania, jak zawsze co tydzień. Ja ostatnio właśnie zminimalizowałam prania, nie robię już w tygodniu prań, raczej, no chyba że mam jakąś tam, wiecie, pościel czy ręczniki. Czekajcie, ja wyjdę stąd, bo tu jest takie echo. Teraz jest ciemno. O, jest, wróciło słońce. Tak więc ja robię teraz prania tylko w weekendy. Właśnie czekam na piątek, sobotę i do poniedziałku, wiecie, mam wszystko gotowe. Ale muszę makijaż zrobić, bo wiecie co, tak ostatnio nie mogę spać w nocy. Kręcę się, później budzę się bardzo wcześnie, gdzieś tak około 5, 6. A jeszcze mogłabym tak, wiecie, z pół godzinki sobie pospać, czy nawet godzinkę i tak już ten sen z rana już nie jest taki głęboki i no jakoś po prostu źle się później czuję. Ale wydaje mi się, że dlatego, że po prostu za mało robię w ciągu dnia, że wcześniej jak pracowałam, po prostu musiałam chodzić do pracy, to było zupełnie inaczej. Teraz no może moja głowa nie pracuje aż tak na takich wysokich obrotach jak wcześniej. Może powinnam na jakiś spacer chodzić dłuższy w ciągu dnia, może to by pomogło. Tak więc no, mam takie problemy ze snem ostatnio, ale no to dzisiaj działamy, posprzątam. W zasadzie nie mam zbyt wielu planów. Chyba będę musiała wyjść znowu na pocztę, znowu mam zamówienie, znaczy ja się bardzo cieszę, ale ta poczta mnie teraz dołuje mnie, te kolejki, stanie w zimnie, no ale trzeba zrobić, tak? Chcę, żeby paczuszki dochodziły jak najszybciej.
Tak więc ja dzisiaj taki dzień ogarnięcia się w domu, bo ja lubię, wiecie, co tak przed weekendem posprzątać, żeby było fajnie, świeżutko na weekend i później poniedziałek, wtorek sprzątam po weekendzie. Bo teraz w zasadzie nigdzie nie wychodzimy, siedzimy w domu, tak więc także brudzimy, na pewno tak samo macie, identycznie. Tak myślałam, że pójść do kina dzisiaj albo jutro, ale coś Natalka mówiła, że ona za bardzo nie chce iść, a na ten polski film raczej chyba pójdę. Muszę zapytać się tylko, czy jakaś koleżanka by chciała ze mną pójść, więc zobaczymy, czy mi się uda, bo film wydaje się interesujący, chociaż chyba będę bardzo przeżywać, nie wiem. Mówiłam wam w ogóle o tym filmie na Instagramie, a nie tutaj. Film nazywa się... Boże, zapomniałam teraz. O Tomaszu Komendzie, który był skazany na 25 lat. Skazany, niewinnie skazany, czy jakoś tak. Jest właśnie u nas w kinie, wyskoczyła mi reklama, więc właśnie się dowiedziałam, że u nas w Odeonie, w kinie, w UK jest ten film. Dobra, koniec gadania, ja muszę tutaj coś naprawić, ogarnąć się, ale to po sprzątaniu, tak więc do zobaczenia za chwileczkę. Dzisiaj będzie zwykła kawka, to znaczy taka, wiecie, rozpuszczalna w kubeczku, które Natalia wczoraj dostała. I właśnie do tej kawki naleję sobie, bo w końcu przyszedł syrop gingerbread ciasteczkowy. Bardzo ładnie pachnie, tak świątecznie. Czekajcie, aż ja się jeszcze powącham jeszcze raz. Tak, bardzo korzenny. Chciałam waniliowy, ale myślę sobie, dobra, są święta, wezmę ten. 1 litr kupiłam, dlatego że był w bardzo dobrej cenie. Tak więc myślę sobie, dobra, najwyżej mi zostanie, przyjdą goście w święta, no to będę miała właśnie do kawki. Zaraz spróbujemy go, zobaczymy, jak smakuje. Aha, i wzięłam ten właśnie bez cukru. Tak więc no, chociaż troszeczkę lepiej. No ale ten kubeczek jest po prostu przepiękny i żałuję teraz, że nie kupiłam sobie jeszcze jednego, żebyśmy miały właśnie dwa takie same. Kaweczka jest. Kaweczka jest. Oglądam właśnie Sylwię, jej kanał. Wczoraj nie miałam czasu, więc dzisiaj nadrabiam z rana. Jestem teraz na parkingu przed supermarketem. Akurat w Morrisonie jestem. Pod Morrisonem na parkingu. Wyszłam na chwilę właśnie zrobić kilka spraw, załatwić i powiem wam, że w ogóle nie było parkingu. Dosłownie było to jedno miejsce przy takim słupie, na którym się bardzo ciężko parkuje, ale chciałam się do was odezwać, ponieważ potrzebuję waszej pomocy. Jest teraz Zbiórka pieniędzy na leczenie Marysi, sześcioletniej Marysi, która mieszka w Polsce. Leczenie będzie w Niemczech. Ona ma nowotwór. Zostawię Wam link tutaj pod spodem. Mam nadzieję, że moje koleżanki YouTube'owe też się do tego przyłączą, bo trzeba zebrać naprawdę olbrzymią pulę pieniędzy, 200 tysięcy złotych. Tyle potrzeba właśnie na leczenie. Wiecie co, nikt nie powinien być chory, a szczególnie dziecko. I to tak małe, sześcioletnie dziecko, które po prostu ma nowotwór złośliwy. Tak więc zostawiam Wam tutaj link. Mam nadzieję, że wpłacicie chociaż złotóweczkę i moje koleżanki się dołączą do tej akcji i też wspomną coś o tej akcji na swoim kanale. Wiem, że mój kanał jest bardzo mały, ma małe zasięgi, ale mam nadzieję, że któraś z Was będzie miała tą złotówkę, żeby wpłacić, bo grosz do grosza i naprawdę te pieniążki można zebrać. Pamiętam, jak zbieraliśmy dla Marcina, który mnie obserwuje tutaj, pieniążki i to tak fajnie, szybko poszło. Mam nadzieję, że w ogóle masz już ten sterownik do wózka. Nie wiem, nie pisałeś do mnie ostatnio, czy już to doszło, czy nie. Tak więc mam nadzieję, że też się zmotywujecie, szczególnie teraz przed świętami, żeby właśnie pomóc, bo tak jak mówię, nikt nie powinien chorować, a szczególnie właśnie małe dziecko, tak jak ta sześcioletnia Marysia. Tak więc proszę, wspomóżmy ją, chociaż tą taką przysłowiową złotówkę. Ja się wzięłam teraz właśnie za obiadek, taki w zasadzie nieplanowany, bo myślałam, że będę później gotować, ale nie miałam pomysłu, co dzisiaj zrobić i zobaczyłam, że mam paprykę w lodówce, która no powinna być zużyta. Miałam też taki ryż, który za bardzo nie jem, miałam w paczce, on był taki, wiecie co, do mikrofalówki, Pillow Rice. I tak sobie myślałam, my za bardzo nie jemy tego. Stało to stało, nie wiem, kilka miesięcy u mnie w szafce i myślę, nie no, coś z tym trzeba zrobić. I wpadłam na pomysł, gdzieś chyba widziałam to chyba na Instagramie, że tak, się podsmaża paprykę, cebulkę, tak lekko, żeby to trochę zmiękło. Do tego właśnie wsypuje się ten ryż gotowy i to tak, wiecie, przez kilka minut po prostu podsmażyć razem i jest gotowe danie. Można do tego dodać kurczaka, ja jeszcze miałam tutaj krokiety, więc ja po prostu podsmażę krokiety już osobno. Sałateczka do tego, mam nadzieję, że buraczki chyba mam jeszcze w lodówce, więc będę mogła takie, no, fajne danie podać na dzisiaj, tak więc tak w zasadzie obiad z niczego i powstał. Tak więc fajnie, coś innego właśnie. I jeszcze a propos w ogóle tego pomagania, mam nadzieję, że naprawdę pomożecie Marysi. Mała dziewczynka, tak jak mówię Wam, nikt nie powinien być chory. Powtarzam się, wiem, ale to jest właśnie ten czas przedświąteczny, gdzie właśnie my powinniśmy pomóc. Czy pomóc zwierzętom, czy pomóc ludziom. Naprawdę chociaż troszeczkę z siebie dać, bo czasem ludzie też Nie proszą o pomoc, a bardzo tego potrzebują. Czy jest to tutaj taki tak zwany food bank, żeby coś im dodać, jakieś puszki, makarony. Wydajcie te 10 zł, troszeczkę więcej i są te przecież kosze właśnie w sklepach. Wrzućcie tam jakieś jedzenie. Ci ludzie naprawdę nie mają pieniędzy i potrzebują coś zjeść, tak więc jeżeli możecie, to po prostu pomagajcie innym. Ja naprawdę wspieram za każdym razem, czy food bank, czy jakieś charity, czy właśnie jak tutaj pomagam. Myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne. Tak więc proszę Was, chociaż jedną złotóweczkę. Jesteśmy już tutaj z Natalką, ale zapomniałam Wam pokazać skarpetki. Tutaj widać na stopie, tylko pod spodem. Jak on się nazywa? Renifer. A tutaj jest nasz elf, który w ogóle zapomniałam Wam pokazać wcześniej. Tutaj sobie siedzi na moim tutaj dyspenserze wody, który teraz jest nieużywany. Elf i on trzyma tutaj taki fajny batonik. Nie wiem, czy go znacie. To jest Nut Bar. I on jest chyba gluten free, tak. Gluten free z ciemną czekoladą. Jest pyszny, można go w Aldim znaleźć. U, spadł elf. Dobra, trzymaj się. Dobra, my zjemy troszeczkę teraz i zaraz będziemy nagrywać kalendarze. To Natalka w Christmas jumper. <laughs> Sweterku takim. I to jest w zasadzie mój sweterek, który trochę jest na mnie za mały, na ciebie trochę za duży, ale
No za dużo.
mocno za duży. <laughs> Rękawy. Ale mogłaś dzisiaj założyć, nie? Miałaś spódniczkę do tego, bo dzisiaj właśnie jest taki dzień, że dzieci mogły mieć sweterki świąteczne. Już nasze tutaj prezenciki przygotowane, kalendarz adwentowy. Zaczynamy chyba od twojego dzisiaj z Friends, dobra?
Okej.
Zaczniemy. Numer 12.
12 już mam tu.
Tak. Co to może być? Położę ci czekoladki.
Dzięki. O!
Ciężko się otwiera.
A nożyczki tu są. Kiedy otwieram?
Chcesz dziurę zrobić.
Tu.
Poszło?
No.
Czy potrzebujesz pomocy? Patrzmy, co to jest. Oto lobster.
O!
To jest chyba właśnie do twojego naszyjnika, tak? Znaczy nie, do bransoletki, przepraszam, co ja mówię?
Bransoletki, no.
Co ja mówię? Ted Baker. Numer 12. A gdzie jest numer 12? O tu. Jest jakiś duży dzisiaj.
Ja mam 12 też tu.
Maseczka. O. Też w płachcie. I ta jest z peonią. Super.
Okej, biały albo czerwony.
No to ciekawe.
Czerwony.
Czerwone?
Nie, białe.
Aha, było wczoraj białe, tak?
No, 3 razy myślę.
3 razy pod rząd? No nie wiem. Napiszcie w komentarzach, jeśli wiecie, czy 3 razy.
Okej, tylko ten.
Numer 12.
Ja już widzę.
Ja też.
Zobaczymy, co tam jest. Czerwona.
Czerwony.
Też wczorajsza chyba niezjedzona. Wejdzie tutaj mi do naszego słodyczowego spotka.
Okej.
Tu mam też dwunastkę. Niestety rozerwałam, przepraszam, przepraszam. Dwunasteczka jest. Tutaj masz ode mnie prezencik.
Chocolate.
Myślisz? Jest takie duże.
Okej. Okej.
Łatwo się otwiera.
Co?
Łatwo się otworzyło.
Tak. Łatwo trochę.
Naprawdę czekoladka.
No. Wow.
A taka w okularkach. I to jest biała czekolada. Milky Bar. A teraz chyba będziesz musiała mi pomóc w tym.
A?
Albo może sobie spróbuję, poradzę sobie. Mogę nożyczki? Jest pudełko otwarte.
Proszę.
O, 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 coś tam widać. Co to jest?
O, na shit.
Ale śliczne.
Candle.
To jest taki domek. Metalowy świecznik. Przepiękny jest. Możesz mi otworzyć go jeszcze? Jest prześliczny. No zaraz go otworzę i zobaczymy, jak on wygląda w środku. Chciałam otworzyć koniecznie i wam pokazać, jak on wygląda w środku. Jest przepiękny, jest czarny. Boże. Podoba mi się bardzo już. Jest bardzo w moim stylu. Oj, są świeczuszki jeszcze do tego włożone. Ojej, Marysiu, dziękuję Ci bardzo, naprawdę. No i cytat. A ja po prostu wiem, że tak zwany dobry adres to człowiek, nie ulica. Dorota Terakowska. A do tego klimat w domu musi być. Oczywiście dostałam te waniliowe. Przepięknie pachnące, powąchaj to. No przepięknie pachnie. I ja właśnie, wiecie co, już tak się zastanawiałam, czy jak już ta choinka sobie stąd pójdzie, czy tutaj nie dać właśnie takiej gabloty czarnej z Ikei. I wtedy właśnie będę potrzebowała czarne takie dodatki i białe. Tak więc super, to na pewno będzie tutaj stało albo będzie stało przy telewizorze.
To inny.
No one inne kolory są, no.
To i to. A.
Vanilla cream. Ale przepięknie pachną. One chyba są z Pepco, jeśli się nie mylę. Napiszcie mi, czy one są z Pepco, czy nie. Chociaż to wiecie, nieważne. No ale Pepco to Pepco, tak. Wszystko chce się mieć z Pepco. No to jest przepiękne, naprawdę, Marysiu, takie rzeczy nam tutaj dajesz. Naprawdę bardzo duże i widać, że bardzo przemyślane, że oglądasz nas, że wiesz to, co lubimy.
Po prostu super. Rozmawiałyśmy wczoraj a propos tego kocyka, który zrobił furorę. I dziękuję Ci jeszcze raz bardzo, bardzo, bardzo mocno. Natalka zaczęła tutaj coś rysować i zaczęła robić właśnie takie kwadraciki. Bardzo fajnie to wygląda. Podoba mi się. A my dostałyśmy karteczkę właśnie, więc zaraz otworzę i zobaczymy, od kogo jest. Dostałyśmy tak przepiękną kartkę świąteczną, po prostu jestem zachwycona. To jest taki kominek, taki po prostu świąteczny, przepiękna, przepiękna karteczka, naprawdę bardzo mi się podoba. Bardzo lubię w ogóle ten styl takich kartek, kominek, wiecie, tutaj girlanda, fotel, ja już tam siebie widzę z książką. Tak więc Milena, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Zapraszam też na Milenę Instagram, bo ona tam właśnie jest najczęściej. Zostawię Wam link w opisie tego filmiku, możecie zajrzeć i posłuchać, bo ona dodaje często stories. My już się będziemy z Wami tutaj żegnać. Natalka będzie dalej rysować, ja jeszcze sobie wezmę chyba herbatkę i będę czytać książki i później będę montować ten filmik. Tak więc do zobaczenia jutro o godzinie 5.
Pa!
Pa!